Witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj zaczniemy od małej zagadki. Co łączy Halloween i kury? Ano oczywiście to oto warzywo. Dynia. Specjalnie wziąłem tutaj do ręki taką mniejszą, żeby wam pokazać jako rozwiązanie zagadki. No i dlaczego kury lubią dynię? Oczywiście mógłbym powiedzieć, że pozytywnie wpływa na ich organizm, ma wiele witamin, jest zdrowa, nie da się jej przedawkować, uzupełnia niedobory różnego rodzaju i to wszystko byłoby prawdą. Ale podstawowa rzecz, podstawowy powód, po prostu kury lubią dynię, bo im smakuje. Zobaczcie. Zrobię teraz coś, co sprawi, że tutaj pojawią się wszystkie kury z okolicy. Dosłownie. One już się czają, są ciekawe, co tu się wydarzy. Przekroję dynię na kilka mniejszych części. I zobaczcie. Jak tylko odkryją, co to jest, a szybko im to pójdzie. Wystarczy, że jedna załapie. O, odwrócę. Wziąłem taką mniejszą, żeby podeszły. Aha, zaczyna się. Zaczyna się już wyścig. Biegną, biegną, wiedzą, co się będzie działo. No i tutaj mam taką dynię. No, wydaje mi się, że to jest dynia. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Której no jeszcze nie miałem. Gdzieś tam udało mi się ją dostać. Także tutaj już mam wiadereczko na to, żeby odłożyć troszeczkę pestek i w przyszłym roku ją posadzić u siebie i zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Zdecydowanie to jest dynia. Zobaczcie na kolor. Aha. Podobno jest mega dobra na przetwory. Ja nie znam jej nazwy tej odmiany. O, ale zobaczcie, no. Nie ma pestek bardzo dużo. Oczywiście jest ich trochę. O. No, niektórym może się nie podobać to, co robię wizualnie, no ale jakoś trzeba zadbać o nasiona na przyszły rok, a kupowanie wszystkiego okej, jest dobre, jak najbardziej, ale ja wolę jednak mieć swoje. Nie tylko ze względu na koszty, a ze względu na to, że no jestem pewny, co mi tu powinno wyrosnąć. Odłożę sobie. Tyle powinno wystarczyć. Wystarczy, że będę miał tak naprawdę, ja wiem, z 20 sadzonek na wiosnę i już będę zadowolony, no bo każda dynia to te 4-5, o, te większe odmiany owoców mi da i to mi w zupełności wystarczy. No, ale kończąc wątek tej odmiany, zobaczcie, ile ona ma miąższu. No jestem po prostu W szoku i chyba dlatego ona jest taka dobra na przetwory, bo ma tego miąższu bardzo, ale to bardzo dużo. I on ma taki przyjemny, słodki zapach. Czuć to nawet tutaj na dworze. Także no jestem ciekaw. Jestem ciekaw po prostu, co mi z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że w ogóle coś wyjdzie w przyszłym roku. O! Dobra, poprzecinałem dla kur. Trzeba się troszeczkę odsunąć. Nawet psu smakuje. No zobaczcie, pies kradnie dynię kurom. No co jest, tego jeszcze tutaj nie było. <laughs> Więc chyba naprawdę jest dobre. No, ale kończąc wątek dyni, no kury po prostu je lubią, uzupełnia niedobory witamin. Jeżeli ktoś ma swoją, te dynie olbrzymie potrafią ważyć nawet po kilkaset kilogramów, więc to jest bardzo tanie źródło paszy, pożywienia, bo tak naprawdę paczka nasion to tam w granicach 5, no maksymalnie 10 zł. To już spokojnie kupicie, zazwyczaj jest to 4-5 zł. Posadzicie sobie, posiejecie, posadzicie dynię, macie naprawdę kilkaset kilogramów warzyw dla kur, więc to jest mega sprawa, szczególnie na jesień i zimę, no bo dynie, jeżeli są dobrze przechowywane, to mogą leżeć nawet i całą zimę praktycznie. No, ale kończąc już to, przejdę do tematu, który teraz jest dla wszystkich, myślę, bardzo, ale to bardzo interesujący, taki, który wiele osób pochłania, wiele osób się zastanawia, co może zrobić, aby poprawić nieśność kur i dlaczego kury się nie niosą. No kury się nie niosą tylko z jednego powodu. Możecie mówić co chcecie, ale tylko z jednego powodu. Bo nie mają idealnych warunków. No i to już jest troszeczkę bardziej ogólne pojęcie, szerokie. I co się zalicza do tego idealnego, do tych idealnych warunków? No przede wszystkim o tej porze roku mają za mało słońca, za mało światła i można się ratować w prosty sposób, po prostu oświetlać kurniki. Ja mam oświetlenie w swoich kurnikach i staram się, żeby te kury miały między te, mówi się, 12-16 godzin światła w ciągu dnia, więc jeżeli powiedzmy słońce wschodzi teraz o godzinie 7, żeby łatwo się liczyło i już jest jasno, no to minimum do tej 19 muszą mieć jasno. Aktualnie o 17 już się robi ciemno, więc te dwie godzinki minimum ja doświetlam. Zazwyczaj koło 20 gaszę im światło i jest wszystko ok. Druga sprawa. Zła dieta. Zła dieta, no to chyba nie muszę nic mówić.
Odpowiednia ilość białka. To jest najważniejsze dla kur. Jeżeli nie macie dobrego zboża, dajcie im co kilka dni jakieś mięso, jakieś nawet batony dla psów, nawet jakieś gotowane ryby, cokolwiek. Moje kury dostają właśnie te ryby gotowane raz w tygodniu. Jak są jakieś promocje w sklepie na mięso, no to też nawet dostaną. Twaróg jest bardzo dobrym źródłem białka dla kur. Maślanka, jeżeli ktoś ma, no one po prostu to lubią, to jest zdrowe, naturalne w miarę i kury na pewno odwdzięczą się większą ilością jajek, jeżeli będą otrzymywać odpowiednią dietę. No ale odpowiednia dieta to też oczywiście witaminy, więc tutaj szczególnie polecam właśnie warzywa. Mamy sezon na dynię, mamy sezon na buraki, marchewkę. No naprawdę w tym roku niczego tak naprawdę nie brakuje, więc można fajnie się posiłkować, czy to swoim, czy to kupionym zestawem warzyw. No i kolejna sprawa. Jeżeli nie mają idealnych warunków, czyli mają brudno w kurniku, nie mają świeżej wody, no to jak mają się nieść, tak? Kolejna sprawa, no to już możecie powiedzieć, że druga, ale choroby. Jeżeli ktoś choruje, jakiś człowiek, no to też czuje się gorzej. To już też nie jest tak wydajny i już nie idzie do pracy najczęściej. Różnie to bywa, sam po sobie wiem to doskonale. No ale jeżeli ktoś jest chory, no to nie jest tak wydajny. Jeżeli kura jest chora, to nie ma takiej wydajności przy niesieniu jajek. To jest dla mnie oczywiste, mam nadzieję, że dla was też i że dbacie o swoje kurki. Ja teraz szczególnie, ogólnie cały rok, ale teraz szczególnie staram się, żeby kury cały czas z wodą dostawały zestaw witamin. Nic więcej, po prostu znajdziecie tego całą masę. Jeden poleci jedne witaminy, drugi drugie. Tak naprawdę każde będą dobre, jeżeli będą odpowiednio dawkowane i regularnie kury będą je dostawać, więc dbajcie o to, żeby te witaminy do kur trafiały. No i kolejna sprawa, zielonka. Zielonka, tak, czyli po prostu trawa. Nie ma co ukrywać. Zobaczcie, jak wygląda aktualnie podwórko. Kury po prostu chodzą już teraz wszędzie. To, co zostało z tej trawy, wydziobują sobie. No można to zobaczyć, jak tam szukają sobie każda czegoś. No bo jesienią, no to robi się problem już. Trawa nie rośnie, nie kosi się jej co 3-4 dni, czy tam raz w tygodniu, raz na 2 tygodnie. Zależy kto ile tego ma i jaki trawnik kto ma. No więc brakuje. Jak to można zastępować?
Suszona pokrzywa, suszona lucerna, różne inne mieszaniny ziół. No, można naprawdę się przygotować na to. Zresztą zobaczcie moje inne filmy. Tam pokazywałem właśnie, że zbieram pokrzywę dla kur na zimę i mam tego całkiem sporo, także ja o to się obawiać nie muszę. Nawet chyba gdzieś tu w kurniku mam powieszone. Zobaczcie, mówiłem przed chwilą o porządku w kurniku, a sam tego porządku nie mam, nie? No ale tak to często bywa. Zobaczcie, o, tu mam taki dla kur powieszone, one sobie mogą wziąć kiedy chcą, troszeczkę pokrzywy. Oczywiście ja to dodaję też do pokarmu. No i wszyscy są zadowoleni. O, coś tu się chyba wydarzyło, jakieś jajko się zniosło. Zobaczcie, czym się różni woda z witaminami od czystej. No czysta jest przeźroczysta, ta z witaminami jest taka żółta. Więc widać, że te kury no dostają to, co powinny. Znaczy, powinny. To, co muszą dostawać po prostu, żeby były zdrowe, żeby się niosły ładnie. No i kolejna sprawa, która wpływa na nieśność kur, która pogarsza te idealne warunki, to są jakieś czynniki stresogenne. Jeżeli kury są zamknięte w zbyt małym pomieszczeniu, to się stresują. Jeżeli kury nie dostają jedzenia, to się stresują. Jeżeli są jakieś dziwne dźwięki, to się stresują. Jeżeli co chwila ktoś wchodzi do kurnika, to się stresują. Dlatego ja wchodzę do kurnika tylko w trzech celach tak naprawdę. Dać kurom jedzenie i picie, to jest pierwsze. Drugie, zebrać jajka. Trzecie, posprzątać. Nie ma sensu wchodzić do kurnika po nic innego. No teraz wszedłem, żeby wam pokazać, ale to jest, jak sami widzicie na kanale, <laughs> niezbyt częste. Nie mam na to tyle czasu, żeby regularnie nagrywać. No może to się w końcu zmieni. Teraz idzie jesień, zima, więc tych obowiązków będzie odrobinę mniej. Powinienem troszeczkę nadrobić. Czy też zagrożenia, stresy z powietrza. No dzisiaj jest taka lekka mrzawka, więc tych zagrożeń jako tako nie ma, bo żadne drapieżne ptaki nie latają. Ale mamy w okolicy trochę jastrzębi. I zdarza się, że kury wypatrzą jakiegoś i chowają się, stresują, denerwują. Jakiś tam czasem złapie kurę, no nie ma co ukrywać, straty zawsze są. Więc trzeba po prostu w miarę możliwości ograniczać te czynniki, które mogą negatywnie wpływać Na ich komfort psychiczny, bym to powiedział, i te stresy. Zobaczcie, ja tutaj nad większością wybiegu mam taką zwykłą siatkę, nad nową częścią będzie jeszcze inna siatka. Po prostu chodzi o to, żeby z drzew, z powietrza tak łatwo te jastrzębie tu nie wlatywały, żeby kury były bezpieczniejsze. Myślę, że powiedziałem wystarczająco dużo na temat tego, co wpływa na nieśność u kur i jak ją poprawić. Po prostu zadbać o dobre warunki dla kur. O takie warunki, żeby kurom niczego nie brakowało, zarówno w diecie, jak i w pomieszczeniu, jak i jeżeli chodzi o światło, jak i jeżeli chodzi o zdrowie, czyli choroby wszelkiego rodzaju. Unikamy tego, zapobiegamy zamiast leczyć i wtedy gwarantuję, nieśność będzie na zadowalającym poziomie. Może nie będzie tak wysoka jak wiosną, latem, ale powinna być naprawdę niezła, jeżeli zadbacie o te podstawowe czynniki i skończą się narzekania. O, mam 50 kur i 2 jajka dziennie. No, to robisz coś źle, musisz to zmienić i nie oczekuj, że zmieni się samo. Po prostu trzeba poświęcić troszeczkę czasu, przygotować chociażby światło. Jeżeli ktoś mówi, że no nie ma możliwości podłączenia światła, no to zadbaj o pozostałe wszystkie warunki, a to światło też coś wymyślisz. No wszystko się da zrobić, wystarczy chcieć, ale no jeżeli na te powiedzmy 5 głównych czynników, 4 będą idealne, to ten piąty aż tak mocno wpływać nie będzie. Ale jeżeli na 5, 4 będą słabe, to nie oczekuj, że jeżeli włączysz światło, to będzie idealna nieśność. No po prostu trzeba o kury dbać kompleksowo we wszystkich jakby wymiarach i wtedy będzie dobrze. Dobra, nie przedłużam więc już dłużej. Kończę film dzisiejszy. Jeżeli macie pytania, to komentujcie, odpowiem na każde. Dziękuję, pozdrawiam, cześć.